Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Fix zakupił nowy gadżet, czyli kompresor od Osramu Germany, ale made in China, Rapid Essential. W środku mają być przeróżne adaptery, gdyż używamy tego kompresora do przeróżnych rzeczy w warunkach domowych. Samochód, nie samochód, motor, rower, proszę bardzo, i to górski i kolarka. Górski do trzech i pół bara, a kolarka aż prawie do siedmiu bar. I piłeczkę też napompujemy. Oczywiście zasilanie z zapalniczki samochodowej. No to robimy unpacking. Nie wyciągałem go jeszcze, nic nie otwierałem. Tak to jest zapakowane. Analog Tire Inflator, proszę bardzo, analogowy. Rozumiem, że to ma osiemdziesiąt pięć watów, tak? Taki pobór. Tutaj włącznik. Bardzo przyjemnie klika. Próbuję to jakoś rozwinąć. Gdzie ja mam to zacząć? Muszę chyba trochę na siłę to targać, powiem szczerze. Nie podoba mi się ta metoda zwinięcia tego przewodu. No, przewód bardzo długi. Tu będzie z metr. Tu będzie drugi metr. Trzeci. No prawdopodobnie koło czterech metrów. No i tu mamy te adaptery. Ale czy tu są wszystkie adaptery wykazane w instrukcji? Może tak. Aha, tak sprytnie wsadzili je. No to mamy takie trzy adaptery. No i z boku schowany wąż. Z gwintem to możemy chyba nakręcić na wentylek. No dobra, no to sprzęt na razie nie podłączony. Rozumiem, że mogę go użyć jako miernika ciśnienia. Ten przewodzik jest dość krótki. Pół metra może. Zobaczmy, czy to mogę nakręcić. Tak, ładnie się nakręca.
Nie syczy, czyli ładnie trzyma. No i mamy dwa bary, a powinno być dwa, trzy. No to spróbujmy skonfrontować ten wynik z takim ciśnieniomierzem za piętnaście złotych z marketu, który z tego co do tej pory zauważyłem, troszeczkę zawyża. No i wszystko by się chyba zgadzało. Ten pokazuje, że jest dwa jeden. Mniej więcej dwa jeden, może trochę więcej. Ten pokazuje, że jest dwa zero. No dobra, no to będziemy pompować. C R V ma z tyłu gniazdo. No to rozwijamy przewód zasilający. Widzę, że jednak trzy metry. Czyli do przednich kół chyba nie sięgnie tutaj z tyłu. No przewodu mamy tak na styk do tylnych kół. Nie wiem, czy słyszeliście, on się w międzyczasie wywrócił, bo to jest po prostu mało stabilne. Ok, no i znów mamy dwa bary. No to włączamy. Aha, tylko nie pójdzie, bo nie ma napięcia bez zapłonu. No i co jest grane? Czyżby bezpiecznik mi poszedł? No, fix nie ma napięcia w zapalniczce z tyłu. Coś, co się stało? Dawno nie sprawdzałem tamtego gniazda. Ło. Poszło. Czyli strzelony bezpiecznik z tyłu. Jak macie taką wiedzę, to mi napiszcie, który to bezpiecznik. Ale chyba w podłokietniku było gniazdo, czy... Tak. Zobaczymy, czy tu mamy napięcie. C R V daje trzy gniazda, to jest bardzo dobre.
Jest. No dobra, kompletnie nie miałem świadomości, powiem wam szczerze. Ale teraz sobie przypominam, że woziłem lodówkę ostatnio, tylko nie wiem, kiedy to było ostatnio. A jak wyciągałem lodówkę, a wtedy co ładowałem akumulatory, to próbowałem je rozładować lodówkami turystycznymi. Jak wyciągnąłem, to widziałem, że właśnie jedna jest trochę przysmolona. Także chyba się przytopiło i strzelił bezpiecznik. No dobra, to pompujemy. Nie wiem, czy widzicie, jak to skacze. Mało dokładna skala i to już jest dla mnie minus. Ustalenie tutaj dwa, trzy nie jest łatwym zadaniem. Może jeszcze trochę podpompuję. Ok. Ale to jest wszystko tak, na oko bym powiedział. No dobra, to jeszcze przetestujemy na rowerze. Denerwuje mnie to, słuchajcie, bo on się przewraca cały czas. To może wypuścimy powietrze i zobaczymy, jak szybko napompuje. Dobra, mamy jeden bar. No to włączamy. Mocno nabite i odkręcamy. I popatrzmy jeszcze na Mazdę. Ja tych kół nie pompowałem. Wulkanizator je pompował, jak wyważał koła. Z przodu ma być dwa trzydzieści, z tyłu ma być dwa dziesięć. Łączymy zapłon. Światełka wyłączymy, bo czujnik zmierzchu włącza. Ok, podłączone. No i sprawdźmy najpierw chińską zabawką, czy tu jest dwa jeden, mniej więcej. No i pokazuje niecałe dwa.
A co na ten temat sądzi Osram? No proszę, jest poniżej dwóch. Niedobrze. No słuchajcie, w ogóle system tutaj ostrzegania przed utratą ciśnienia w Maździe jest beznadziejny i moim zdaniem nie działa. Nigdy w życiu przez trzy lata nie zapaliła się kontrolka. Czy tu w ogóle nie widać, żeby było cokolwiek mniej ciśnienia? W Hondzie, słuchajcie, kontrolka mi się pali przynajmniej dwa razy w roku. Cokolwiek ubędzie, już mi pokazuje. A system działania jest ten sam, czyli bez czujników na wentylkach, tylko pobieranie prędkości z czujnika A B S. No dobra, no to trzeba do dwa jeden podciągnąć. No słuchajcie, jakby wam to powiedzieć, idzie to jak krew z nosa, albo w ogóle nie idzie. I chińska zabaweczka. No jest dwa dwa według zabaweczki. Jeszcze raz przykręcę to. Słabo to się obraca, trzeba to chyba nasmarować. No teraz jest dwa. No i nagle tak skoczył. A, słuchajcie, to jest coś mi się wydaje mało wiarygodne. Nie chce mi się to tu kręcić. Niby dwa dwa. I na drugim kole z tyłu pokazuje mi podobnie. Ponad dwa jeden, więc też tak zostawiam. Bardzo polecam taki ciśnieniomierz. Może nie jest super dokładny, ale bardzo szybko diagnozujemy ciśnienie. Mamy ogólny zarys, czy jest dobrze, czy jest źle. I popatrzmy na przód. Tu ma być dwa trzy, a jest ponad dwa dwa, więc chyba jest dobrze. Popatrzmy, co Osram uważa.
A Osram uważa, że są dwa ampery. No i podwyższył tutaj dwa dwa. Naprawdę, słuchajcie, wolę tę zabawkę za piętnaście złotych niż tutaj ten manometr. No to zwijamy kabelek. No i nie wiem, czy źle zacząłem, ale to powinno wyjść od tej strony, tak czy nie tak? Chyba tak, bo tu jest wejście na przewód. No dobra, nie chcę mi się tego z powrotem nawijać. Natomiast psikniemy tutaj, żeby ten pierścień się łatwiej obracał. W D czterdzieści. No, już jest inaczej. Dzięki. Trzymajcie się.